Witam, witam drogie kochane rybki na czytaniu Praca, Finanse, króciutko i na temat. Pod tym filmikiem jest oczywiście dla Was czytanie dla związków i osobno dla singli Miłość w maju, więc zerknijcie sobie poniżej filmik, jeśli macie ochotę, i też zapraszam Was do horoskopu urodzeniowego, który jest od Waszych urodzin do przyszłych urodzin, czyli trwający rok na 12 domów. Znajdziecie go w playliście. Poszukajcie 2023 łamane na 2024, to jest jeszcze ten horoskop urodzinowy na cały rok dla Was. Mam nadzieję, moi drodzy, że odpoczęliście od pracy, bo właśnie to jest czytanie na pracę i finanse, więc mam nadzieję, że ta majówka dla niektórych była łaskawa, a nawet cudowna i rewelacyjna, bo gdzieś tam naładowaliście swoje akumulatory. Zaraz zobaczymy w ogóle, co maj Wam tutaj przyniesie, króciutko i na temat. Ja już tasuję karty, przygotowywuję się i do Was wracam już z rozłożonymi kartami. I karty mamy rozłożone, drogie kochane rybki. Zobaczmy, co tutaj mamy w głównej energii. W głównej energii mamy Króla Kielichów. Czyli powiedziałabym, że dosyć taki spokojny miesiąc, jeśli chodzi o finanse. Dla niektórych taki dosyć twórczy, artystyczny. Może tutaj są jakieś twórcze rybki, które gdzieś tam w tym artyzmie się odnajdują, gdzieś tam coś tworzą. Więc to też jest taka energia, która właśnie być może będzie popychała do tego. Jeśli nie, to Król Kielichów jest to taka energia bardzo pozytywna, bardzo skłaniająca nas do różnych przemyśleń, do różnych takich, do różnego takiego rodzaju odpuszczania pewnych rzeczy. Czasami może być tak, że będziecie się kierowali właśnie emocjami niż rozumem właśnie w tym miesiącu. No i wiecie, tutaj może być przykładów mnóstwo. Ja na przykład miałam taki przykład, kiedy musiałam zrezygnować ze swojego lokalu, który z racji swojej pracy wynajmowałam przez 8 wtedy jeszcze lat. 8 lat wynajmowałam i słuchajcie, wtedy ta pandemia zrobiła takie spustoszenie, że lokal stał, ja za niego płaciłam, nie korzystałam z niego w ogóle, natomiast nie potrafiłam się z nim rozstać, mimo to, że za te pieniądze mogłabym zupełnie coś innego zrobić. Mam dwójkę dzieci, zawsze to gdzieś można by było na coś spożytkować, ale cały czas miałam nadzieję, że to się jeszcze jakoś reanimuje i tak dalej, i tak dalej. Byłam tak przywiązana do tego lokalu, był on dla mnie cudowny, zrobiony był tak jak chciałam, miałam tam meble jakie chciałam, swoje. Po prostu było to takie moje trzecie dziecko. I właśnie kierowałam się takimi właśnie emocjami, nie właśnie rozumem. Dlaczego o tym Wam mówię? Bo coś takiego może być w Waszych sprawach zawodowych, finansowych, bo na przykład pracę nie chcę zmienić, bo koleżanki cudowne, bo szef, bo ja tutaj tyle lat pracuję, bo tu mam blisko, bo to to, bo to tamto. I takich rzeczy może być znaczy się równie dużo. Ja no zrezygnowałam z racji chociażby tych finansów, więc ten rozum wrócił w którymś momencie <laughs> i jak gdyby poczęłam ku temu oczywiście no, działania, bo wiadomo, no chyba że ktoś ma na tyle tych pieniędzy, że jest w stanie sobie to utrzymywać, ja nie byłam, więc tutaj no musiałam z tego zrezygnować, więc ten rozum wziął górę, w pewnym momencie się odezwał ten rozum. Natomiast te emocje mną kierowały. I coś takiego tutaj po prostu mi się przedstawia, moi drodzy. Taka energia ogólna dla Was, więc może tak być, że ten emocjonalny aspekt będzie się w Was gdzieś trzymał z jakiegoś powodu, tak? No ale zobaczmy z jakiego powodu. No właśnie, dziewiątka mieczy. O kurczę, słuchajcie, co tutaj się u Was dzieje? Diabeł, dziewiątka buław. Moi drodzy, co to się tutaj w tym maju zadzieje? Ciekawa jestem, kochani, piszcie mi jak możecie, bo uwielbiam, jak do mnie piszecie. Kochani, szansa tego miesiąca wyjść właśnie z jakiejś depresji, z jakiegoś dołka, z jakiegoś takiego, no właśnie, może za bardzo. I teraz zobaczcie, to co wam powiedziałam bez odkrywania tych kart to jest jedna rzecz, a teraz druga rzecz, która mi się tutaj przedstawia, to być może za bardzo coś bierzecie do siebie. Może za bardzo jakieś uwagi kolegów, koleżanek, za bardzo jakieś nietrafione inwestycje, albo za bardzo te pieniądze były wydane, albo że nie wiem, coś tam w pracy się nie zgadza. No cokolwiek się tutaj dzieje, to bardzo emocjonalnie do tego podchodzicie i tu już się nam wkrada rozum, bo miecze to jest właśnie rozum, intelekt, nasze myśli. I wtedy dopiero najpierw emocje się pojawiają i emocje napędzają wasze myśli, bo to niestety tak działa. Albo na odwrót, myśli napędzają nasze emocje i tutaj się kółko zamyka. Więc musicie wyjść z tego kółka, z tego schematu, ponieważ się po prostu zapędzicie w kozi róg. Dziewiątka mieczy w szansie tutaj miesiąca, jeśli chodzi o pracę i finanse, to jest właśnie beznadzieja, to jest poczucie beznadziejności, że się nic nie udaje, że nie jest tak, jakbyście chcieli, że coś nie pasuje wam albo komuś w stosunku do was. No, jakieś tutaj trudy widzę, które bierzecie na swoje barki emocjonalnie, bardzo emocjonalnie. Więc jeżeli słuchacie to teraz, moi drodzy, jeszcze oczywiście w miarę wcześnie w maju, na początku, to już może będziecie wiedzieli, że jeśli się taka sytuacja pojawi w maju, to w ogóle to odpuśćcie, zostawcie to, w ogóle tego nie bierzcie do siebie. Bo to będą energie, które po prostu gdzieś coś mają wam coś zakłócić, bo co należałoby poprawić, kochani? Przede wszystkim właśnie nie poddawać się. No dziewiątka buław to jest takie, wiecie, swoje trzeba przejść, ale te pewne kłody pod nogi są po to, żebyśmy się czegoś nauczyli. My tu jesteśmy po to, żeby się uczyć, rozumieć, otwierać na nowe rzeczy, a nie po to, żeby po prostu tylko i wyłącznie skupiać się na cierpieniach i traktować to jako zło, które się wam po prostu przydarza. Nie, to jest coś dobrego, Do czego później wracacie. Przypomnijcie sobie cokolwiek złego, co was spotkało, czy dzisiaj się to nie zamieniło w coś dobrego. Spotkanie, na przykład, nie wiem, kiedyś jakaś zła praca zmobilizowała was do tego, że musieliście na przykład odejść, zwolnić się i przez to zaczęliście, nie wiem, poszliście na kurs albo szukaliście innej pracy i tam spotkaliście wspaniałą koleżankę. Czy byście spotkali tą koleżankę, gdyby <clears throat> nie to, że zostaliście zwolnieni z tej pracy, czy się sami zwolniliście? No właśnie. Więc później z perspektywy czasu okazuje się, że to jest potrzebne do dalszej naszej drogi. Więc tutaj w tych finansach, i wiem, że tak wybrnęłam spoza tego tematu głównie pracy, ale tu jest takie niepoddawanie się, macie się nie poddawać. Będą różne osoby, które rzeczywiście są toksyczne w waszym otoczeniu, w środowisku zawodowo-finansowym. Uważajcie też na inwestowanie. Tu bym powiedziała bardzo, bardzo uważajcie na inwestowanie. Nie dajcie się wkręcić w jakieś takie szybkie zarabianie pieniędzy, takie just like that, że nie wiem, w tydzień, w miesiąc w ogóle zostaniecie nie wiadomo kim. Nie wierzcie w takie rzeczy, uwierzcie w swoje możliwości i ze swoich możliwości, kochani. O, przepraszam was, moje pieski. Już, kochani, przepraszam, ale moje psy było bardzo słychać. Nie dajcie się wkręcić w takie rzeczy, kochani, wracam do tego tematu, ponieważ macie wierzyć w siebie, to co wy potraficie i co wy możecie zrobić, a nie, że ktoś wam nagle daje tutaj coś zarobić bardzo ekstra, bo ten diabeł, jako rada wskazówka mówi tak, uważajcie, na co wydajecie pieniądze, uważajcie, jakie macie propozycje pracy, a już tym bardziej te szybko zarobkowe nagle, te takie najlepiej to się nie narobić, leżeć i macie po prostu miliony na koncie. Bardzo bądźcie tutaj ostrożni w tej pracy i też uważajcie na swoich kolegów, koleżanki w pracy, bo niekoniecznie będą tutaj uczciwi wobec was. No macie jakieś takie trudy w tej pracy są pokazane i też tak samo, jeżeli macie coś swojego, to też bądźcie ostrożni tutaj, no bo no nie wygląda to za dobrze, w sensie takim, że po prostu musicie być czujni. Tu nie ma jakiejś tragedii, ale po prostu bądźcie czujni. I zobaczcie, karta cesarzowej jako wynik. I wtedy się nic nie zadzieje. Jeżeli będziecie ostrożni, będziecie uważali, co bierzecie do serca, co potem przetwarzacie na wasze własne myśli, jak to odczuwacie. Macie się nie poddawać, macie się nie dać nakręcić, macie nie dać się zmanipulować, macie nie we wszystko też wierzyć, mieć własny dystans do pewnych rzeczy i rozumu. Wtedy macie kartę cesarzowej, obfitość, nowe możliwości, nowa praca, nowe zarobki, nowe jakieś tutaj, nowa energia, wszystko się nagle będzie takie zniknięcie. Jakby nie było w ogóle tematu. Więc zobaczcie, moi drodzy, wszystko jest do zrobienia. Tylko coś tutaj na was czyha i bardzo możliwe, że też wy to przyciągacie swoimi zmartwieniami, myślami i poczuciem, którego tak naprawdę czasami nie ma, bo być może coś projektujecie, czego w ogóle jeszcze nie doświadczacie, ale za chwilę z tego wyprojektujecie rzeczywistość, która się rzeczywiście wydarzy. Więc tutaj bądźcie, moi drodzy, bardzo, bardzo ostrożni w tej kwestii, bo karta cesarzowej mówi, że tutaj naprawdę coś nowego do was idzie, nowe możliwości, to jest karta płodności, obfitości i spokoju i takiego dobrego działania i pójścia naprzód. Więc Bądźcie czujni, ale też uważajcie na siebie samych i zwracajcie uwagę na swoje myśli i emocje. I też obserwujcie wyjątkowo tego miesiąca ludzi wokół Was. Bądźcie po prostu czujni. Czego Wam oczywiście życzę. Wysyłam Wam serducho, kochani. Do zobaczenia. Dziękuję za Wasze zaangażowanie, łapki, subskrypcje, komentarze. Widzimy się za niedługo. Pa, pa!